Do wypadku doszło dziś rano w pobliżu skrzyżowania ulicy Wojska Polskiego z Mickiewicza. Słupszczanka weszła pod koła autobusu bytowskiego PKS, który jechał w przeciwnym kierunku niż zazwyczaj. Od 2 dni Wojska Polskiego jest ulicą dwukierunkową.
Jak wstępnie ustalili policjanci, kierujący autobusem PKS-u z Bytowa potrącił 59-letnią kobietę. W wyniku tego potrącenia kobieta doznała poważnych urazów głowy.
59-letnia słupszczanka nieprzytomna została przewieziona do słupskiego szpitala. Lekarze nie chcą zdradzać szczegółów dotyczących stanu jej zdrowia. Twierdzą jedynie, że ranna ma uraz głowy, a jej stan jest poważny. Policja bada okoliczności wypadku. Przyczyną tragedii prawdopodobnie jest nieuwaga.
Od wczoraj mamy lekkie utrudnienia w komunikacji na terenie miasta w związku z przebudową ulicy Tuwima i ze zmianami w organizacji ruchu drogowego. Dlatego Policja Słupska apeluje: ostrożnie, spokojnie, patrzmy na znaki drogowe, wykonujmy polecenia policjantów, którzy są na newralgicznych skrzyżowaniach w Słupsku.
Od wczoraj ulica Wojska Polskiego jest dwukierunkowa od strony dworca do Alei Sienkiewicza. Tak jak do tej pory mogą jeździć wszystkie pojazdy w przeciwną stronę. Otwarto jeden z pasów jezdni dla autobusów oraz taksówek.